Szanowni Państwo, właśnie minęła godzina dwudziesta trzydzieści sześć, czyli właśnie zaszło słońce, a my zbliżamy się do kulminacyjnego momentu naszej dzisiejszej Nocy Muzeum, czyli do koncertu. Kunszt artystyczny dzisiejszego koncertu gwarantuje chór Oktoich przy Wrocławskiej Cerkwi Świętych Cyryla i Metodego. Repertuar chóru stanowią hymny, teksty liturgiczne i ich muzyka w tradycji słowiańskiej Bułgarii, Serbii, Rusi Kijowskiej, Polski Jagiellonów, Ukrainy i Rosji, a także w języku greckim z kręgu tradycji bizantyjskiej. Chór nagrał osiem płyt, w tym otrzymał nominację do Nagrody Fryderyków w roku dwa tysiące ósmym, a także programy telewizji polskiej, czeskiej, rosyjskiej i niemieckiej. W ciągu dwudziestu lat działalności zespół dał około ośmiuset koncertów w Polsce i renomowanych salach koncertowych i filharmonicznych Europy. Moskwy, Londynu, Brukseli, Budapesztu, Tbilisi, Kiszyniowa, Bukaresztu, Pragi, Berlina, Monachium, Hanoweru, a także we Francji. Jest wielokrotnym laureatem międzynarodowych festiwali muzyki cerkiewnej, w tym w Hajnówce w Moskwie czy Berlinie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dekret, dekretem świętej pamięci księdza, księdza arcybiskupa generała dywizji Mirona Chodakowskiego chór został powołany do niesienia swej posługi w strukturach Prawosławnego Ordynariatu Wojska Polskiego przy Śląskim Okręgu Wojskowym. W ramach tej właśnie działalności chór daje dziesiątki koncertów dla społeczności kombatanckich, sybirackich wojskowych i ataszatów wojskowych. W roku dwa tysiące czwartym chór został uhonorowany ogólnopolską nagrodą imienia świętego brata Alberta za całokształt działalności kulturalno-charytatywno-ekumenicznej. Zespół Oktoich był goszczony i uświetniał uroczystości z udziałem papieża Jana Pawła drugiego i najważniejszych patriarchów prawosławnych Konstantynopola, Moskwy i Wszechrusi, Rumunii czy Gruzji oraz wielu innych dostojników kościelnych i państwowych. W listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku na zamówienie prezydenta Lecha Kaczyńskiego zespół nagrał wraz z Orkiestrą Reprezentacyjną Śląskiego Okręgu Wojskowego doskonałą płytę Bo wolność krzyżami się mierzy o tematyce patriotyczno-wojskowej. Płytę tę bezpłatnie można pobrać z internetu. Dotychczas zrobiło to ponad milion osób. Sympatycznym epizodem w działalności chóru był kontakt nawiązany z zespołem Golec Orkiestra, co zaowocowało wspólnym programem telewizyjnym Stacja Milówka i kilkoma wspólnymi koncertami. Chórzyści Oktoich są odznaczeni przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego, a także Ministerstwo Obrony Narodowej i Stowarzyszeń Kombatanckich.
Medalami Zasłużony dla Kultury Polskiej, Gloria Artis i Pro Memoria. Szanowni Państwo, ja zanim jeszcze zaczniemy nasz dzisiejszy koncert, chciałbym tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować naszemu proboszczowi, księdzu Zbigniewowi Żabińskiemu za, za to, że zawsze z nami jest i za to, że bardzo nas wspiera. Dziękujemy bardzo. Proszę księdza, gromkie brawa, dziękuję. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, pierwszy utwór z naszego dzisiejszego koncertu to Bogurodzica. Bogurodzica, dwie zwrotki, a jakie znaczenie? Modlitwa o wstawiennictwo na ziemi i wiekuiste szczęście w niebie. Czegoż więcej mogli chcieć rycerze przed rozpoczęciem walki? Bogurodzica zabrzmiała nie tylko pod zwycięskim dla wojsk polskiego króla Grunwaldem, ale również kilkadziesiąt lat później pod Warną, by znów w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku towarzyszyć huzarii króla Sobieskiego w jego wiktorii pod Wiedniem. O jej mocy świadczy więc fakt, iż śpiewano ją przez wieki nie tylko jako pieśń kościelną. Towarzyszyła najważniejszym momentom, poprzedzała nawet oficjalne państwowe dokumenty. Najstarsza polska poezja, mimo że jest utworem z odległej przeszłości, wydawałoby się nawet archaicznym. Wyśpiewana właśnie w tym miejscu, na polach Grunwaldu, jest chyba najlepszą drogą do wczucia się w wydarzenia sprzed sześciuset lat. Posłuchajmy.
Услышь голосы, наплень myśli człowiecze. Słysz modlitwę, ją prosimy. Podać raczy, Jegoż prosimy. A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.